Dzień dobry Państwu! Dzisiaj mamy dwudziestego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Dzisiaj mamy Boże Ciało. Właśnie sobie ruszyłem, słuchajcie, z Przysuchy i jadę, wiecie gdzie? Do Krakowa, nawet za Kraków. Konkretnie do miejscowości Izdebnik, gdzie odbędzie się wesele mojego brata Krzyśka. Widzicie, czym jadę? Wiecie, czemu nim jadę? No właśnie, on nim jedzie do ślubu. Uwierzylibyście, że takie auto pojedzie do ślubu, że kogoś zawiezie do ślubu? Ja uwierzyłem. To był w sumie, był to w sumie mój pomysł. Rzuciłem taką luźną myśl. Oni sobie na samym początku wybrali Buicka tego czarnego. No i długo miał być Buick, Buick. Ale ostatnio okazało się, że będzie Chevy pickup. I zajebiście, nie? Dużo ciekawszy, co? Mam, słuchajcie, przed sobą dwieście trzydzieści kilometrów. Pierwszy raz jadę nim w taką trasę. Przed wyjazdem jakieś tam uzupełnienie płynu, skrzyni, silniku, naprawa trąbników. O, poczekajcie, trąbniki wam pokażę, bo są po prostu mistrzowskie. Wystraszymy trochę zwierzyny. Niezłe, nie? <laughs> Są dwie wielkie trąby takie elektryczne. Szał po prostu. Lepiej nie stać z przodu. No dobra, życzcie mi szczęścia i jadę dalej. I to nieprawda, że wycieraczki nie działają. Zwłaszcza, że prawie nie pada. Jeszcze nic mnie nie wyprzedziło. Poważnie. Nie wiem, ile jadę. Czy jadę bardzo szybko, a... A na liczniku zero. Paliwa nie ma. To jest Chevrolet właśnie. Dwupasmówka, siódemka. Co mnie może wyprzedzić jedynie? No kurwa, Skoda, wiadomo. No i Audi. Ale ogólnie radę sobie daje świetnie. Znowu Skoda. Jebane wagi. Chwilowo zjechałem z trasy, jeszcze odwiedzę kogoś z rodziny. Zobaczcie, jaka fajna sytuacja. Piękne Świętokrzyskie.
Tu się urodziłem, konkretnie w Jędrzejowie. Kaśka, tu procesja jest. A wy jakieś śluby robicie. Już po pierwszym tankowaniu jestem przed Krakowem. Dojechałem tu z Przysuchy za jakieś, nie wiem, około sto trzydzieści złotych. Chyba nie ma tragedii, nie? No i zarobiście. Do zobaczenia! Zarobiście. <laughs> Ziomuś, nie, nie jechać za wami? No to... Dobra, to Kasiunia, zjedź proszę. Odpolił? Siema!
Wow, kozak. Się nie oświadczysz, to dostaniesz ślubu. Chociaż ja to bym gdzieś chyba się pasowała.